Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w Regionalnym Centrum Naukowo-Technologicznym na wydarzeniu Pasjonaci Artystyczni. Dzisiejsze spotkanie prowadzą dla Was Aneta Sławek z działu Projektów i Rozwoju.
Witam. I Michał Piast, dyrektor Regionalnego Centrum Naukowo-Technologicznego w Podzamczu.
Dzień dobry.
Jest z nami młodzież z trzynastu szkół z województwa świętokrzyskiego, z ośmiu miast.
Cel, który nam przyświecał, jest taki, żebyście mogli popatrzeć, jak ludzie w województwie świętokrzyskim łączą pasję z biznesem. Chcielibyśmy, żebyście po dzisiejszych prezentacjach naszych gości, naszych trenerów, po dzisiejszych warsztatach wyszli stąd z przekonaniem, że sami też, może niedługo, będziecie w stanie rozkręcić w województwie świętokrzyskim jakiś ciekawy biznes, jakieś ciekawe przedsięwzięcie oparte na waszym hobby, na waszych zainteresowaniach czy na waszej pasji.
To było właśnie parę lat temu, że chciałam coś więcej osiągnąć. Po prostu odzwierciedlić siebie i swój potencjał pokazać właśnie przez stworzenie i... A zawsze było to moje właśnie marzenie mieć swoją firmę i projektować i indywidualnie się po swojemu ubierać i tworzyć i właśnie dążę <laughs> cały czas do tego w tym kierunku. To wszystko nie tylko samo tworzenie, bo można sobie tworzyć, ale cała otoczka to jest bardzo dużo, bardzo dużo właśnie, żeby gdzieś zaistnieć w świecie mody.
Poza tym, że ja od, od dziecka wiedziałam, że chcę tańczyć i, i chcę z tego e, później żyć, to myślę, że takim największym momentem był moment e, po tym, jak wzięłam udział w Tańcu z Gwiazdami i przez e, jakąś tam chorobę nie mogłam kontynuować swojej kariery tanecznej, to stwierdziłam, że to jest właśnie ten moment, kiedy przejdę na tą drugą stronę medalu i będę po prostu dawać to, co się nauczyłam innym, czyli, e, czyli uczyć tańca. Zrobiłam wtedy papiery trenerskie, e, skończyłam kurs, e, w międzyczasie też były studia e, i myślę, że to był taki właśnie moment, kiedy, kiedy podjęłam pracę, już tak e, siedem dni w tygodniu pracowałam, uczyłam ludzi i stwierdziłam, że w przyszłości niedalekiej, jak się okazało, chcę mieć swoją szkołę, chcę mieć swoich tancerzy, których będę mogła od początku do końca jakby tutaj uczyć i się nimi zajmować.
To dojrzewało we mnie przez lata. Był to proces, to nie było tak, że e, nagle przyszła pasja i, i zaczęłam to robić. To dojrzewało we mnie przez lata. Po skończeniu liceum e, wyjechałam z kraju, więc ten, to troszkę, na, troszkę się nasze drogi rozeszły. E, fotografia troszkę zeszła na drugi plan. E, ale tak czy inaczej zawsze gdzieś tam była, gdzieś była z tyłu głowy. Czułam potrzebę, że muszę to robić. Taka wewnętrzna potrzeba. Słuchałam siebie, co chcę robić, robiłam to, robiłam zdjęcia. Teraz, gdy już jestem w Polsce na stałe, wróciłam, wróciłam do korzeni i, i tak, podjęłam decyzję. Decyzja w sumie to była spontaniczna. Chcę być fotografem. I się zaczęło, bo kocham to. Um, może na początku no, nie było to tak jasne dla mnie, że ja to kocham. To musiało z wiekiem, z czasem dojrzeć, urosnąć we mnie taka potrzeba tego robienia. Teraz już wiem, że kocham to robić i nie wyobrażam sobie tego nie robić.
Takim momentem przełomowym w moim życiu były narodziny syna, który w związku z jego alergiami nie mogłam nabyć to, żadnego tortu i wypieku dla niego w, w całych Kielcach. I tak naprawdę w sumie zaczęłam od wypieków dla alergików. Nigdy nie piekłam, że tak powiem, normalnych ciast z mąki pszennej czy też z mlekiem. Tylko właśnie zaczęłam kombinować jakieś fajne słodycze dla mojego syna. I zaczęłam i nie mogłam przestać. Mimo że całe życie nie interesowałam się kuchnią i tak jak do tej cały, cały czas powtarzam, nadal nie jestem wielką fanką słodyczy, co jest trochę paradoksem, ale przez to też w mojej cukierni kupujemy słodycze mniej słodkie i dla diabetyków, i dla alergików, i bez jajka. No tak więc chyba bardziej sam ten proces wymyślania i tworzenia wypieków według własnych przepisów mnie zafascynował.
Panowie, fajnie jest tak wygłupiać się na scenie i zarabiać tym na życie, prawda?
Fajnie, potwierdzam.
Fajnie.
Masz rację pełną.
A kiedy stwierdziliście, że ta wasza pasja stanie się sposobem na życie?
Jak przyszedł pierwszy przelew.
No nie, to ja, ja tak przy, ja dopiero przy trzecim, bo ten
To, to... <laughs> nie, nie.
A ja tak, ja po, po, po pięciu latach, to wtedy się zaczęło opłacać.
pie... No, te, te pierwsze przelewy to wtedy jeszcze nie było przelewów tak naprawdę.
Nie, nie, nie. No tak naprawdę, tak naprawdę to w ogóle o tym nie myśleliśmy.
To było be, to był bez fakturki wtedy.
Wtedy nie myśleliśmy o tym, urząd skarbowy już do ciebie jedzie.
Ty, tylko Michał oczywiście. Tylko Michał oczywiście, cała reszta my na czysto jest.
My zawsze fakturę bierzemy.
Wszystko jest tak jak po Bożemu.
To jest kwestia taka, że tak naprawdę nigdy nikt z nas nie myślał o tym, że to będzie praca. No to był hobby, wygłup, które jakby okazało się, że jesteśmy w stanie wejść na tak wysoki poziom,
To było hobby, to było hobby, trzeba powiedzieć.
Wygłup...
Artystyczny, trzeba powiedzieć.
Na taki wysoki poziom wygłupiania, że nawet zaczęli nam za, za to płacić i za to bardzo dziękujemy do dziś.
Pozdrawiam wszystkich naszych y, pracodawców.
Ale słuchajcie, jest to pewnego rodzaju biznes, ponieważ coś produkujecie i będziecie do tej pory to produkować i zarabiać na tym pieniądze, dopóki będziecie mieli zbyt.
dopóki będziemy mieli naszą publiczność.
No właśnie.
I zdrowie.
I to jest, to jest jakby najważniejsze w naszym fachu, żeby, ponieważ my robimy produkt dla ludzi, którzy ten produkt odbierają.
Znaczy...
To tak trochę w przypadku naszej twórczości ciężko mówić o produkcie, no ale trochę tak jest.
No jest.
Więc cieszy nas to, że na nasze występy przychodzi mnóstwo ludzi i w dalszym ciągu nie traktujemy tej części zarobkowej naszej, naszej pracy jako najważniejszej.
Jako najważniejszą.
To jest po prostu manufaktura żartu.
Najważniejszą.
A często bierzecie udział w takich poważnych imprezach jak ta dzisiejsza?
Ona zupełnie nie była poważna.
Dopóki, dopóki, dopóki wyście wystąpili.
<laughs>
Potrzebna, potrzebna.
Nie. Również przedmówczynie naprawdę dały radę, było momentami mądrze, momentami zabawnie. Bardzo nam się podobało.
Myślę, że dla tej młodzieży, która tutaj dzisiaj była, jest to, będzie to bardzo cenne spotkanie, w sensie, że z każdego, z każdej z tych, z każdego z tych prelegentów będą mogli wyciągnąć jakąś mądrość dla siebie, bo po to tutaj przyjechaliśmy, żeby przekazać jakąś mądrość. I myślę,
Czy to się udało?
Udało się?
myślę, że tak, myślę, że tak. Przede wszystkim nasze takie, to co zawsze jest głównym naszym jakby motorem naszego sukcesu, można tak powiedzieć, jeżeli można już powiedzieć o sukcesie, bo my nadal na niego pracujemy, to jest to, że nie zrażamy się porażkami i to chcieliśmy tej młodzieży dzisiaj przekazać, żeby cokolwiek by nie robili, żeby tymi porażkami się nie zrażali.
Wszyscy prelegenci, którzy występowali przed wami, w tej chwili poszli na swoje warsztaty, a wy nie organizujecie warsztatów?
No, nasze wszystko jest na YouTubie, więc można zerknąć.
Dziękuję.
Polecam.
Kabaret skeczów męczących.
Dziękujemy, pozdrawiamy.